Jasne i ciemne strony talentów. Dzisiaj o bardzo wczesnej porze, czyli przed wschodem słońca, nad samym morzem. Pewnie co niektórzy poznają takie miejsce. Jeżeli ktoś nie poznaje, no to jestem ciekaw, czy wiesz, gdzie jesteśmy. Dzisiaj o tym, że talenty mają różną naturę, mają swoje jasne i ciemne strony. I temu się przyjrzymy, bo nie jest tylko tak, że talenty to jest taka przestrzeń, która świeci, pachnie czy cudownie rozkwita, ale równocześnie ma też swoje trudniejsze, ciemne strony, o których często zapominamy, albo być może wypieramy, albo nie chcemy ich przyjąć, nie chcemy ich zaakceptować. Jak to jest w Twoim przypadku? No tutaj jeszcze z tej strony pokazuje się księżyc. O, tam jest księżyc, więc jest to piękne połączenie nocy i dnia. Wszystkie talenty mają swoje jasne i ciemne strony, jak już mówiłem wcześniej. Może zaczniemy od takich talentów, w których lubimy rozpoczynać proces, lubimy rozpoczynać działanie. Takie osoby, tacy kreatorzy, twórcy, ludzie, którzy pytają, to kiedy w końcu zaczynamy? No to osoby rzeczywiście są wspaniałe, niesamowite przy rozpoczynaniu procesu, ale ich ciemną stroną jest to, że nie potrafią za bardzo zakończyć swojego zadania. Mają duże wyzwanie z tym, żeby dopieścić wszystkie szczegóły, które są ważne i istotne w tym, żeby zadanie było zrealizowane do samego końca. Oczywiście są wyjątki, o tych wyjątkach pewnie jeszcze nie raz będę mówił. Mówię o takim naturalnym procesie, jeśli chodzi o rozpoczynanie i kończenie. No i w drugą stronę te osoby, które koncentrują się na wykonywaniu, są bardzo dobre w kończeniu działań. Ważne dla nich są szczegóły, perfekcjoniści. Te osoby zwykle mają wyzwanie w tym, żeby zakończyć swoje aktywności. Czy tak? Nie. Żeby rozpocząć. To może ta wczesna pora powoduje, że jestem jeszcze trochę niewyspany. A u ciebie jak jest? Jak jest w tym momencie? Oczywiście, że ten, który potrafi kończyć, dopracować szczegóły, ma wyzwanie z tym, żeby rozpocząć, żeby zainicjować, żeby kreować. Więc to jest taka naturalna kolej rzeczy. Osoby, które koncentrują się na ilości, To, żeby jak najwięcej osiągnąć, to, żeby rzeczywiście mieć jak najlepsze efekty swoich aktywności. Takie osoby mają trudność w tym, żeby być większą trudność, żeby być w relacjach, bliskich relacjach z ludźmi. Taka naturalna kolej rzeczy, osoby, które koncentrują się na jakości, na tym, żeby pracę zrobić dokładnie, porządnie, mają większe wyzwanie w tym, żeby być może bawić się w dużej grupie osób, szaleć, wygłupiać się, tworzyć w takim duchu rzeczywiście fajnych aktywności. Poza tym nasze talenty to jedno, za chwilę jeszcze wrócę, ale z drugiej strony to też nasze przekonania, skrypty rodzinne, to trudne doświadczenia, które powodują, że mamy wyzwanie w tym, żeby rzeczywiście te nasze talenty uwolnić, żeby zrobić z nich użytek, pożytek. Jak to rzeczywiście jest z tymi naszymi talentami? Nasze przekonania, skrypty rodzinne mają bardzo duży wpływ na to, co robimy z naszymi talentami. Na przykład, jeżeli jestem osobą bardzo przedsiębiorczą, ale wzrastałem w rodzinie, w której na przykład mówi się, że prędzej wielbłąd przejdzie przez ucho igielne, niż bogaty dostąpi Królestwa Niebieskiego. Albo słyszę, że prywaciarze to złodzieje. Co myślę o osobach przedsiębiorczych? Co myślę o sobie i o swoim wyjątkowym, przedsiębiorczym potencjale? Czy chcę być rzeczywiście dobry, czy zły? Jak chcę być postrzegany? No i to jest już właśnie taka jasna, ciemna strona tego, co wybiorę. Mogę się temu przyjrzeć, przepracować, a mogę przyjąć to i nie rozwijać tego, co mam w sobie najsilniejszego. Pamiętam takie ćwiczenie dla przedszkolaków w ramach projektu Przedsiębiorcze Przedszkolaki i osoby te tworzyły różne rzeczy z odpadów, a później te osoby sprzedawały, wymieniały te swoje stworzone przez siebie rzeczy. I taki chłopak wymienił z trzech papierków, które imitowały pieniądze, na 31, czyli stopa zwrotu z inwestycji, tak można powiedzieć, <clears throat> jeśli chodzi o biznesowe podejście, wyniosła ile? No ponad 1000% w tak krótkim czasie. I Ten młody chłopak później trafił trochę na taką ścianę swoich bliskich, którzy powiedzieli mu, że nie, tak nie można robić. Trzeba się dzielić z innymi. Czy trzeba? Tego nie wiem, bo każdy z nas ma inne wartości, inne talenty, inne potencjały. Na pewno dużo większą wartość czerpię wtedy, kiedy biorę z tego, co moje wyjątkowe, silne, bardzo mocne. A ty z czego najbardziej czerpiesz? Przyglądałeś się, jakie masz swoje jasne i ciemne strony talentów? Tego przecież jest sporo. Taka osoba, która koncentruje się na ludziach i ważne są osoby, żeby ich wspierać, lubi pomagać, jest często w bliskiej relacji. Nie wydawałoby się, że same plusy, no ale czy taka osoba rzeczywiście koncentruje się też na zadaniach, które są ważne też dla tej osoby, być może na celach zawodowych czy rodzinnych? No różnie to bywa. Często te osoby, które działają społecznie, które są społecznikami, robią bardzo ważne, wartościowe projekty, zapominają o sobie, o tym, żeby zadbać o siebie i o swoje potrzeby. Czy jest to ważne? Być może tak. No jak jestem w stanie komuś pomóc, jeżeli samemu nie potrafię pomóc sobie i zadbać o siebie, o swoje potrzeby, o swoje zdrowie, o to, co ważne, być może o swoje mieszkanie, dom, czy być może relacje ze swoimi bliskimi. Skoro nie mam czasu, skoro ciągle daję uwagę na innych, że to inni są ważniejsi ode mnie. Czy tak rzeczywiście jest? Ja tak nie uważam. Uważam, że warto podążać za pewną równowagą, ale też za tym, co ważne i istotne. No i tutaj znowu możemy przyjrzeć się tym ciemnym stronom. Ciemnym stronom talentów, czyli ludzie, którzy lubią pomagać, pochłania ich pomaganie, zapominają o sobie. A więc taka ciemna natura się pojawia. No co mogę zrobić? Mogę się przyjrzeć po prostu temu, co mogę z tym fantem zrobić. I teraz może o tej wczesnej porze, wtedy kiedy rzeczywiście już słońce powstaje, możemy zobaczyć w jasnych przestrzeniach. Nie? No bo popatrz, już słońce rzeczywiście wstaje, można zobaczyć też jasne strony, nie? Że mam moc, że potrafię świecić tym, co wyjątkowe. Gdyby było takie wyzwanie, które polegałoby na tym, że masz wstać na krześle na przykład i powiedzieć, jakie masz trzy rzeczy najsilniejsze, co jest twoim naturalnym potencjałem, to co byś powiedział? Jaki to jest potencjał?
Bo zwykle z tymi, które są naszymi trudnościami, nie mamy takiego problemu w naszej kulturze. Tutaj też ważne jest to, żeby była odpowiednia proporcja tej uwagi. Z jednej strony oczywiście są osoby tacy skrajni optymiści, którzy nie widzą całego obszaru rzeczywistości. To też czasem może nam przeszkadzać, nie? No bo jeżeli tylko koncentruję się na tych jasnych stronach, czyli tym słońcu, które teraz wychodzi zza horyzontu, no to nie widzisz całej tej możliwej przestrzeni, bo nie widzisz też tych możliwości, które wynikają z ciemnych rzeczy. Nie? Może być różnie, bardzo różnie. A ty jak patrzysz na siebie? Jakie elementy swojego charakteru, swoich talentów, swojego potencjału, predyspozycji są dla ciebie najbardziej widoczne? Na co dajesz największą uwagę? Co jest twoją supermocą? Na ile widzisz swoje jasne i ciemne strony swoich wyjątkowych talentów, swojego potencjału? Jeżeli nie wiesz, to być może warto zapytać inne osoby, które gdzieś są wokół, które mogą te jasne, wyjątkowe strony zauważyć, podpowiedzieć, albo też te, które możemy udoskonalić, na które możemy być bardziej wrażliwi po to, żeby lepiej czuć się ze sobą. Jestem ciekaw, jakich kolejnych treści chciałbyś posłuchać w kontekście odkrywania i rozwijania talentów. Wyzwanie. Dzisiejsze wyzwanie polega na tym, żeby przyjrzeć się temu, co rzeczywiście jest Twoją jasną stroną, co jest Twoje najsilniejsze, a co najsłabszą stroną, jeśli chodzi o Twoje potencjały, Twoje talenty, Twoją wyjątkowość. Chcesz posłuchać więcej treści o talentach? Subskrybuj kanał, udostępniaj znajomym, rekomenduj, ale też podziel się informacją zwrotną, na przykład komentując ten filmik. Wspaniałego dnia życzę, dużo radości, ale też i szerokiej perspektywy przyglądania się sobie. To z jednej strony, ale z drugiej strony też akceptowania tego, co wyjątkowe, niezależnie czy określasz to jako jasną stronę, czy ciemną stronę swoich talentów. Bo jesteśmy całością, jesteśmy jednością i jeżeli akceptuję siebie w pełni, wtedy jest większa szansa na to, że będę szczęśliwym i spełnionym człowiekiem. Wspaniałego dnia życzę.